Co drugi OG z ośki dziś je
Leży jeden.
Lobby.
antydepresanty.
Leży drugi.
Ziomy tracą psychę, ale rozbijają banki.
Jeszcze jeden.
Wariaty za złe maniery rozbijają bańki.
Leży trzeci.
Szósta rano odwodnieni, popękane wargi.
Jeden
Jestem dżentelmenem, kocham wszystkie moje fanki.
Leży, leży.
Ciężko zapierdalam dziwko, bo nie znam sielanki. Jak trzeba kartonem, ludziom nie dzwoni do
Konektor.
Leży drugi.
Hanki. Ona mówi, że widziała diabła na bombie od Changi.
Leży trzeci.
Pierdolisz o bólu, dziwka zrobiła ci kuku.
Nice.
Pozdrawiam Barbarę, przez nią nie żyję na bruku. Na starcie po małej, no a potem po maluchu.
Leży jeden.
Kurwę paranoi, no i jeszcze więcej długu.
Spierdalam za hangar.
Yeah, wciąż myślę o piekle, no a nie o świętym duchu.
Ja spierdoliłem za hangar.
Wjebałem się na under jak do siebie, a kuku.
Leży drugi.
Słucham tylko OGs, a nie kurwa lamusu.
Czemu, że jesteś na jeden leży?
Szare okulary twoje kurwa są w różu.
Leży trzeci.
Nie wiem, ja poszłam do
Pierwszy bin szybki jak Martin
Leży
Gdzie ty jesteś,
Aston.
czwarty. Leży
PTG?
Jeszcze bez miliona, ale dla niej jestem gwiazdą.
czwarty, DSR.
Myślałem, że nie mam tego, ale chyba mam to. Skurwysynu, nie chcesz bifu, <laughs> słyszysz, mam?
Leży piąty. Elo.
Nie ma między nami chemii, chociaż dużo chemii jem. Każdy track, co wypuściłem, dla nich krem, de la creme.
Leży jeden.
Spakuj ją, wyjeb za drzwi, powiedz, by nie robiła scen. Kiedy lecą te kawałki, to zabiera jej tlen.
Leży drugi.